Hello people! Witam, cześć, dzień dobry. Jak dziwnie się to mówi po takim długim czasie nieobecności. Trochę od tego odwykłem. Jak widzicie, żyję. Od dłuższego czasu zastanawiałem się nad tym, żeby wrócić do nagrywania filmików na BookTubie. I dzisiaj jest ten dzień. <laughs> Ale nie próżnowałem, rozwijałem się podczas tego czasu, eksperymentowałem sobie z filmikami, żeby trochę w skrócie wam powiedzieć, co i jak i co się działo. Ja jestem taką osobą, która ma bardzo dużo pasji i czasami ciężko jest podzielić moje ambicje z obowiązkami, z college'em i z pracą. I książki nie są moją jedyną pasją. Uwielbiam tworzyć filmiki, edytować filmiki, nie tylko takie, gdzie po prostu siadam i gadam. Uczę się grać na pianinie. Jest wiele innych rzeczy, które lubię robić, ale o których nie mówię. Trochę ciężko jest nagrywać filmiki o książkach, kiedy czujesz, że twoja pasja do nich wygasa. I to się trochę u mnie działo. To strasznie mnie smuciło, dlatego że ja tak kocham książki. Ale czuję, że na początku, kiedy zacząłem tak bardzo, bardzo czytać, kiedy miałem te 13-14 lat i tak wchodzić w ten świat, byłem taki przepełniony po prostu czystą pasją i ja tak to kochałem. I czuję, że z czasem, kiedy zacząłem tak bardziej o tym nagrywać i tak bardziej o tym gadać, bardziej chodziło o inne rzeczy niż o pasję. Z czasem czuję, że ta pasja zaczyna wygasać z różnych powodów. Co mnie bardzo smuciło, dlatego że tak kocham i kochałem książki i nie chciałem tego wszystkiego zatracić. Teraz siedzę otoczony przez książki i <laughs> po prostu tak bardzo chcę to wszystko pochłonąć. Ja nie nagrywałem, kiedy nie czytałem aż tak intensywnie, albo przez miesiące wcale. Zajmowałem się innymi rzeczami. Ciężko trochę to jest wszystko balansować, kiedy ma się wiele pasji, wysokie ambicje i college i pracę. Mam tyle pasji, mam tyle ambicji, że czasami to ciężko jest ze sobą pogodzić. Uwielbiam tworzyć filmiki, uwielbiam edytować, uwielbiam nagrywać, uwielbiam ten cały proces. Uczę się także grać na pianinie i robić wiele innych rzeczy, o których w ogóle nie mówię. W żadnym wypadku nie mówię, że są jakieś wymówki czy cokolwiek, dlatego że nienawidzę wymówek. Nie chcę być dla siebie zbyt surowy i po prostu chcę się upewnić, że teraz robię rzeczy tylko te, które sprawiają przyjemność. Nie chcę się do niczego zmuszać. Czasami czułem, że po prostu gdybym usiadł i znowu tak gadał przed kamerą, to bym się do tego zmuszał, nie sprawiałby im to przyjemności. A od jakiegoś czasu czułem, że moja pasja do książek trochę wraca, co mnie bardzo, bardzo cieszyło. Czasami sobie coś czytałem, a nawet ostatnio spędzałem po prostu, będąc w college'u, po prostu patrzyłem na Amazonie książki i szukałem czegoś, co mnie zainteresuje, bo nie chcę po prostu rzucić na siebie jakiejś wielkiej cegły i zmuszać się do czytania, ale tak szukałem czegoś, co mnie zainteresuje. Mój gust do książek też trochę się zmienił. Kupiłem taką książkę, na którą jestem bardzo podekscytowany i tak mnie to uszczęśliwia, że znowu mogę po prostu mówić o książkach, szukać sobie interesujących książek, że ta moja radość nie jest po prostu udawana.
Biorąc to pod uwagę, postanowiłem, że może teraz jest odpowiedni czas, aby wrócić. Dlatego, że myślałem już o tym od jakiegoś czasu i miałem materiał, który mogę dodać. Ale po prostu wcześniej trochę się obawiała chyba, że zrobię taki wielki huk, że o, wracam, a potem zaraz będzie tydzień, dwa i nic nie będzie się działo. Będę się starał dodawać, ale przede wszystkim będę się starał, żeby to było dla mnie. Będę się starał, aby to mi sprawiało przyjemność. Nie chcę się do niczego zmuszać, ale czuję po prostu, jak to moja pasja wraca i bardzo mnie to cieszy. <laughs> Dawno, kiedy jeszcze nagrywałem, to dostawałem pytania a propos tego, czy będę nagrywał po angielsku. I myślałem, jak to zrobić, żeby to było takie zorganizowane, ale nie byłem pewien jak. I teraz mam oficjalnie drugi kanał, który nazywa się Robert Carter, na którym będę publikował filmiki takie bardziej eksperymentalne. Coś w stylu filmiku In Honor of Us, który wypuściłem w tamtym roku, który jest moim ulubionym filmikiem, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Będą tam rzeczy po prostu eksperymentalne, które chcę zrobić coś innego. Będą właśnie tam music videos i inne rzeczy, których wolę nie spoilerować, ale tam po prostu będę robił cokolwiek mi się podoba, będę eksperymentował, będę próbował innych rzeczy. I kiedy będzie coś takiego gadanego, to będzie to po angielsku. A tutaj będą pojawiały się dalej filmiki o książkach. Ich styl pewnie trochę się zmieni, ale nie będę za dużo mówił. Zobaczcie, jak to wszystko będzie wyglądało. Przede wszystkim cieszę się, że do tego wracam i że chcę do tego wrócić. Nazwijmy to takie czytanie moim tlenem 2.0. Mam nadzieję ulepszone, oby fajniejsze, ale przede wszystkim prawdziwsze. To by było chyba tyle na dzisiaj, a tymczasem czytelniczego dnia wam życzę. Bye!